Hmm? Chodź. Proszę bardzo. No chodź, hop. Chodź, ogonek. Mhm. Chodź. Chodź, ogonek, chodź. Proszę. Ci, ci, ci. Ogonek. Kcik, kcik, kcik. Hop. No chodź. Chodź, masz. Duże kawałki chyba pokroiłam. Chodź, chcesz? Proszę. Hop. Proszę. Chodź, nie bój się, chodź. Hop. Chodź. Proszę bardzo. Bardzo ładnie. Dobrze, ogonku. No chodź. Chcesz jeszcze? Chodź. Proszę. Tak, tak. No masz ogonek. Chodź. Hop. Chodź. No chodź, to kurczaczek. Chodź. Ogonek. Tam nie ma takiego dobrego. Tam jest tylko karma. Proszę. Kcik, kcik, kcik. Ogonek. Chodź. Pięknie. Mhm. No cóż, jeszcze kilka kawałeczków jest. Jak odważysz się podejść, to dostaniesz. Chodź. Proszę. Mhm. Dobrze. Proszę, ogonku. Cik, cik, cik. Chodź. Już najadłeś się? Proszę bardzo. Tu tutinka. Tu tutinka, spokojnie. Proszę bardzo, ode mnie. Mhm. Tak. Dobrze, że nie uderza, nie uderza łapą, bo niektóre koty nie wezmą buzią zębami, tylko e, chcą ściągnąć łapą, jak coś im bardzo smakuje, a się boją. Chodź. Proszę. Mhm. No resztę muszę dać dla drugiego kotka. Chyba że podejdziesz. Pozwolisz się dotknąć, no to ewentualnie ci dam z jego porcji. Mhm. Chcesz? Czekaj, bo tu duża, duża karma. No tak. Proszę bardzo. Tu. Chcesz? Grzeczny kot. Grzeczny kot. Grzeczny, nie bój się. Chodź. No chodź. Chodź. Niestety takie dotknięcia. Boi się. Chodź. No chodź.
Chodź. Zobacz, tu są jakieś kawałeczki. Mhm. Widzę, że ci, ogonku, pasuje. Chodź. No chodź, możesz zjeść, jak się pozwolisz dotknąć. Grzeczny kot. Jedz. Grzeczny kot. Nie bój się. Mhm. Ślicznie. No chodź. Jeszcze kawałeczek ci pozwolę. A resztę muszę zostawić dla drugiego kotka. Poczekaj, tylko podzielimy to na kawałki, żeby... Żeby... Proszę. Cik, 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 cik. Ogonek. Nie. <laughs> Weźmie się za mokrą karmę. Żeby tylko się ze mną nie stykać. A i co? Nie taka dobra jak kurczaczek? Chodź, no chodź, no chodź. Cik, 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 cik. A chodź. Wiem, że się jeszcze skusisz. Chodź. Chodź, ogonek. No chodź. Zobacz. Hop. Hop. No chodź. Chodź, ogonku, chodź. Za dużo na dzisiaj? No chodź, proszę bardzo. No, dobry kot. Grzeczny kot. Jedz. No tak, ładnie. No jedz, jedz jeszcze kawałeczek. No. Dobrze. No już, wystarczy. Chodź. No widzisz. Co? Pachną mi ręce kurczaczkiem, tak? Liżesz. Śliczny kotek. Tylko nie odgryź palców, proszę. No co? No chodź. Dobry kotek. Tego nie mogę ci już dać, wiesz? No bo musi jeszcze coś zostać dla kurczaczka, dla drugiego kotka. Przykro mi, koteczku, no chyba że podejdziesz tak blisko, że już naprawdę. Chodź, chodź. Wejdziesz na kolana? Chodź. Jak wejdziesz na kolana, to ci dam. Chodź. Cik, cik, cik. Chodź. Chodź, ogonek. Ci, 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 ci. Ogonek. Cik, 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 cik. Zobaczymy chwilę, może się namyśli. Ogonku. Cik, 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 cik. Ci, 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 ci. Chodź, proszę bardzo. Ogonek. Cik, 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 cik. Chcesz? Chodź. No chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź. No to może tak. Okej. Proszę bardzo. No. Na dzisiaj dość. Opa. Następnym razem, skarbie. Pa, pa.